So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need love to life shadows on your face.
Takie w oryginale jest Slash.
And a great wave shall fall, it would fall upon us all. And between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'd go wherever you will go, where you're high or down low.
Ale fajnie chrypi.
I'll go wherever you will go. I know now, just quiet out. My life and love must still go on. In your heart, in your mind, I stay with you for all of time. If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. I'll go wherever you will go.
Oj, no ja w to nie wierzę normalnie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jak masz na imię, chłopaku?
Mam na imię Fabian.
Piasek też się obrócił. No on się jako pierwszy odwrócił, albo drugi, tak? On się pierwszy odwrócił.
Przestałeś się już denerwować trochę?
Kurczę, te emocje tutaj są niepowtarzalne.
No to wiadomo, ale wiesz, dostałeś się i one na każdym etapie będą coraz większe.
Znaczy, przede wszystkim nie wierzę w to.
A skąd jesteś?
No jestem z Dobrodzienia. To jest taka miejscowość, która słynie z meblarstwa. Aktualnie jestem tapicerem. Tapicerowanie no, na ogół jest trudne, ale no to nie jest zawód, który chciałbym jakoś wykonywać przez całe moje życie. Wiem o tym, że walcząc i dążąc do swoich marzeń, wiem o tym, że stać mnie na lepszą pracę. I przez moje życie wiedzie mnie taki cytat, living the dream, że nigdy w życiu nie można rezygnować ze swoich marzeń. No dlatego też próbuję sił akurat w tym programie.
Słuchaj, masz początek bardzo fajnego głosu, wszystko śpiewałeś na gardle w taki bardzo wymuszony sposób, ale gdybyś złapał trochę techniki, to będzie wielki głos, naprawdę.
Dziękuję panu bardzo, naprawdę z pana ust bardzo ważne słowa.
Strasznie dałeś ciała ze zwrotkami, naprawdę. Jeszcze jak się odwróciliśmy, to jeszcze odpuściłeś.
No ja pani powiem,
I za to masz bęcki, po prostu jak przyjdziesz do mnie, to dostajesz lanie.
Będzie ci biła.
Co ty na to?
Tylko się nie rozmasz.
U mnie będzie troszkę luźniej, nie? U mnie tylko bacik.
kurczę, to teraz mam wybrać, tak?
Możemy jeszcze pogadać do ciebie trochę, jak chcesz, no.
No to możemy, bo...
Słuchaj, no siądź sobie. A masz jakiś zespół?
No, mam zespół, gramy z chłopakami. Red Row, Czerwona Awantura.
A Rob, krwawa awantura.
No, mogłam zostać fanką zespołu Czerwona Awantura.
A może miałbyś, nie wiem, jakiś z tyłu głowy przykład tego, co robicie? Zaśpiewałbyś coś waszego?
Zaśpiewaj coś swojego.
W podświadomości działam w sile wyobrażeń, zamykam oczy i tak po prostu sobie marzę. Liczę czas, kiedy zobaczę cię znów.
Andrzej jest zachwycony.
Te same tatuaże.
Nie?
A ty jeszcze śpisz. Uuu. Znaczy, zapomniałem tekstu w sumie, ale jeszcze...
Ale to, co zaśpiewałeś.
Yeah! Yeah, starczy!
Jeszcze taki szczery.
God damn it.
Bardzo mi się podobało. Jak przyjdziesz do mnie, to będziemy szukać takich kawałków nie wprost dla ciebie. Coś pomiędzy.
Nie, u mnie będzie po prostu, naprawdę. U mnie będzie... Już. Nie wprost.
No tak naprawdę to w głowie mam jeden wielki galimatias teraz, ale no będę musiał teraz podjąć decyzję, tak?
No teraz już musisz.
Słuchaj, jak nie chcesz wybierać, to możemy chwilę pogadać jeszcze.
Decyzja, słuchajcie. Fabian, dajesz!
<laughs> Teraz już musisz.
Dobra, wybieraj.
Mam wielki szacunek do pana muzyki. Strasznie identyfikuję się także z tekstami u pana. No te o miłości są strasznie, strasznie bliskie mojemu sercu.
Przynajmniej my z Marią ciebie.
Do Piaska pójdzie. Tak? Andrzeja? Tak mi się wydaje.
Ale wybieram panią Marysię.
Kurczę, jak zaskoczył, nie? Zaskoczył?
No, bardzo, bardzo zaskoczył.
Zaskoczył, nie?
Co za mistrz!
Przepraszam, sorry. Siema, witaj w teamie. Yo!
Idzie, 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 idzie!